No zobacz po prostu, patrzcie nawet jak on patrzy. Nie jest człowiek, co ma za czterdzieści lat. Tam to jest taki wzrok dziecka. Sam wzrok, to już nawet po tym widać. Od razu.
Na tacę za niedzielna mszę z kolega na te Dubsonem. Krzaku, ptaku, jaspraku, aku.
Mik... <laughs> Mikio, bardzo dziękuję. Kurwa, pamiętam, jak jeszcze byłem bardzo mały i chodziłem do kościoła i zbierał ten... Nie wiem, kto to jest w ogóle. To nie jest ksiądz, nie wiem. Jakiś taki, taki gościu, tam pomocnik księdza. Czy kto to tam kurwa zbiera tą kasę? Yy, nie, nie ministrant. Taki... Nie wiem, jakby... No chuj wie, kto to jest. No i chodził tam po tym kościele, zbierał na tą tacę. Ja kiedyś... Yy, nie wiem czemu tak zrobiłem. Bo to zawsze on mówi. Ktoś daje pieniążkę, mówi Bóg zapłać, Bóg zapłać, Bóg zapłać. Nie wiem czemu. Ja dałem pieniążkę, ja powiedziałem Bóg zapłać. Chuj wie, jakoś zamyślałem. Takie to dziwne było. Do dzisiaj to pamiętam. Niezręcznie się poczułem. <laughs> Nie wiem czemu to powiedziałem.
O, dziękuję, stary. Dziękuję. Nie spodziewałem się.